Słyszę wszystko, nieustannie, za dużo czuję, mam dziurawe miejsca, daję. Chciałabym wstać i pobiec, jestem ciężka, mokra, mam tylko jeden brzuch, rodzę nieustannie, chcę leżeć, nie musieć nic. Jestem piękna, pachnę nieustannie, jestem czyjaś. Mam zasypane oczy, nogi, ręce, ciało też. Noszę w sobie wszystko, co rośnie. Noszę w sobie wszystko, co umiera. Czasami chciałabym nie zawierać nic. Chcę odejść. Jestem piękna, pachnę, nieustannie jestem czyjaś. Niektóre miejsca mnie palą, wtedy krzyczę, nie słyszy nikt. Widzę niebo, rozmawiam z nim, z kamieniami, z korzeniami. Chcę wstać i ubrać się i pobiec. Jestem piękna, pachnę, nieustannie jestem czyjaś. Przyjmuję wszystko, wchłaniam, chce mi się pić. Jestem rozpalona, chora, wiem dlaczego. Nikt mnie nie widzi, nikt nic nie widzi. Jestem piękna, pachnę, nieustannie jestem czyjaś.
Odbijają się we mnie ślady wszystkiego, co żyje, wszystkiego, co ginie. Jestem twarda, nie mogę się ruszyć, nie mogę zrobić nic. Nasiąkam, puchnę, wstrzymuję oddech. Jestem piękna, pachnę nieustannie. Jestem czyjaś.